Witam wszystkich. Dawno się nie odzywałam, znaczy cały tydzień, wy tego na pewno nie odczujecie, ale ja miałam ciężki tydzień. Po pierwsze, moja koleżanka jest na urlopie, to znaczy była, bo już w poniedziałek wraca. 2 tygodnie jej nie było, więc musiałam przejąć jej obowiązki również i naprawdę było tego dużo. Liczyłyśmy na to, że już się zaczęły wakacje tutaj, więc tych obowiązków nie będzie tak dużo, ale no niestety stało się inaczej i naprawdę no było co robić. Druga sprawa, zajęłam się takim już no bardziej profesjonalnym napisaniem sobie CV. Naprawdę zeszło mi 2 dni nad tym. 2 dni nad tym, bo wkleić odpowiednio zdjęcie, wszystko dobrze napisać i tak dalej, i tak dalej, odpowiednio to wszystko zbudować. No i mi się udało. I zależało mi też, żebym to szybko w miarę zrobiła, bo była jedna fajna oferta pracy i koniecznie chciałam na nią właśnie aplikować. Muchy mnie tu za chwilę zjedzą, ale zaraz o tym. Więc chciałam na nią aplikować i no i aplikowałam. Udało się tam chyba tylko było jeszcze 2 dni do zakończenia tej całej rekrutacji, więc aplikowałam, czekam na odpowiedzi. Ogólnie bardzo dużo CV powysyłałam. Jedną odmowę dostałam, resztę nie dostałam jeszcze żadnej odpowiedzi. Niektóre jeszcze trwają, jeszcze można aplikować. Tam przy niektórych nawet jest do 2 miesięcy jest ten czas aplikacji, także pewnie trochę poczekam na odpowiedź. No tak jak mówię, znaczy jak mi się coś uda dostać z tych ogłoszeń, to będzie bardzo fajnie, ale jak mi się nie uda, to też nie będzie źle, po prostu chcę sprawdzić swoje możliwości, chcę sprawdzić, czy ja jestem na rynku atrakcyjna, na rynku pracy atrakcyjna. Przeleciał tu właśnie teraz ten dmuchawiec taki ten, nie? No, więc chcę to sprawdzić. W każdym razie szukam i na pewno już muszę szukać i faktycznie muszę szukać tej pracy, bo tak jak mówię, rekrutacje trwają nawet 2 miesiące, więc ja chcąc gdzieś na jesień zjechać do Polski i mieć już pracę, no to naprawdę już muszę szukać tej pracy. Więc to mam, faktycznie to mam załatwione, sprawdzam te oferty pracy, jest to pracochłonne, ale sprawdzam. Dzisiaj tak tylko pobieżnie zobaczę, ale na pewno wieczorem usiądę i coś popatrzę. Na szczęście odbywa się to wszystko szybko, bo te aplikacje o pracę, te apki na telefon odnośnie szukania pracy są super. I jak tam się wklei swoje CV, to tylko się później aplikuje i automatycznie oni wysyłają tam do tych firm, które to ogłoszenie dały. Także fajna sprawa, naprawdę fajna sprawa, mocno to ułatwia. Co nie zmienia faktu, że ja chyba zrobię maraton sobie po tych wszystkich firmach tam w tym mieście, gdzie mieszkamy i poroznoszę też tak normalnie CV. Ja nie wiem, czy to się dalej tak robi, nie mam zielonego pojęcia, ale chyba też tak zrobię i zobaczę. Niby tam czytałam, że już się nie praktykuje taką metodą, że raczej właśnie po prostu się wchodzi na stronę danego przedsiębiorstwa i sprawdza się po prostu w zakładce kariera, czy są jakieś ogłoszenia, jeżeli są, to tam się wtedy aplikuje. No zobaczymy, zobaczymy. Druga sprawa jest taka, że tak, to się działo w tygodniu, ogólnie tam wszystko raczej bardzo dobrze. Dietę jako tako trzymam, chociaż się skusiłam na lody, w ogóle stałam się maniaczką lodów, jem lody prawie codziennie. Niedobrze, niedobrze. Nie wiem, czy schudłam, czy nie. Wydaje mi się, że schudłam znowu troszeczkę, ale być może niedużo. Nie zważyłam się dzisiaj, zapomniałam rano, bo w ogóle wczoraj poszłam spać już o 9:00. Obudziłam się dzisiaj po 6 bez budzika, ale wstałam dopiero przed 8. I ja mam dzisiaj maraton prania, po prostu co tutaj widać, suszareczka stoi, z drugiej strony też suszarka stoi, po prostu piorę wszystko, dlatego że po pierwsze muszę sobie wyprać ubrania, które biorę na urlop i już je spakować. To tych akurat nie ma dużo, to mam wszystkie czyste w szafie. Natomiast dostałam dużo ubrań wczoraj, prawie 4 reklamówki od mojej koleżanki, która pracuje u takiej pani, która sobie właśnie robiła porządek i mniej więcej jest mojej postury, nawet chyba troszeczkę większa jest, bo niektóre rzeczy są na mnie troszeczkę za duże, ale na lato mogą być takie szersze. Bardzo fajne stroje kąpielowe dostałam, nawet tutaj mam, może Wam pokażę, czy to ten, no na przykład taki. Aha, nic nie widać, widać tylko czarny. W każdym razie taki sukienkowy on jest. I wszystkie są czarne, które dostałam. W każdym razie, powieszę jeszcze na chwilę. W każdym razie dostałam dużo tych strojów i to fajnie, bo one są takie sukienkowe i stwierdziłam, że będę miała fajne na działkę, jak tam sobie będę coś plewiła czy coś, to mogę się w taką niby sukienkę ubrać i przy okazji się opalę. Bardzo fajnie, bo do pływania myślę, że nie będzie mi wygodnie w takim stroju pływać.
I ich jest chyba ze 4 czy 5, no naprawdę dużo. Także cieszę się bardzo, jakieś tam tuniki, spodnie. No to fajne, fajne rzeczy, więc ja to wszystko piorę oczywiście. To wszystko było wyprane i czyste, ale no ja tak mam, że jak coś kupuję nowego albo właśnie, no, to ja wszystko piorę, nie? Więc ja mam dzisiaj maraton prania, do tego jeszcze sobie pościel przebrałam i jeszcze taką narzutę na łóżko wybrałam, jeszcze to, jeszcze tamto, jeszcze koc. Po prostu odkąd wstałam, to piorę. Pralka chodzi cały czas. Jeszcze mi 3 prania zostały. Nie mam już tego gdzie wieszać. Jest cały balkon zawalony, mam suszarnię w piwnicy. Tam już jest zawalone tak samo. Na szczęście mamy ładną pogodę, jeszcze jutro ma być bardzo ładnie, także mi to wszystko na pewno wyschnie i sobie to wszystko popakuję. Paczki do Polski jeszcze nie wysłałam, w ogóle nawet nie spakowałam, bo nie miałam czasu, będę to robić dzisiaj lub jutro. Ja nawet tego ekspresu do kawy jeszcze nie wyniosłam z kuchni, to dalej stoi. No ale to nie są rzeczy takie pilne, takie ważne. Co ja jeszcze chciałam powiedzieć? W ogóle wczoraj robiłam post. Wczoraj sobie zrobiłam post, wczoraj, bo był piątek, więc tak jak sobie zaplanowałam, nic nie jadłam. Ja się bardzo dobrze czuję, jak nie jem, naprawdę. Bardzo dobrze się czułam, poszłam sobie trochę wcześniej spać, bo byłam zmęczona i tak jak mówię, wyspałam się dzisiaj, wstałam pełna energii i werwy. Właśnie sobie robię wątróbkę w airfryerku, bo mi znowu wszystko opryska, ja już wszystko posprzątałam, nie będę nic tam znowu bałaganiła i robię sobie w szybkowarze mięso. Kurczę, szukałam tych policzków wołowych w zamrażarce i ja ich nie mam, mnie chyba oszukali i mi ich nie sprzedali, po prostu mi spakowali jakieś inne mięso, które uznałam za policzki wołowe. Trochę jestem rozczarowana, wiem na pewno, że zamawiałam, no ale dobra. Więc sobie tam wyciągłam jakieś, okazało się, że jedno gulaszowe, drugie jakieś tam inne wołowe, ale stwierdziłam, nieważne jakie to jest, w szybkowarze zrobię i ewentualnie później sobie dorobię jakiś sos albo masło, albo cokolwiek do tego dorzucę i nie będę się rozczulać. Może jajko po prostu, cokolwiek. Nie będę się rozczulać, więc takie sobie zrobiłam. To będę miała pewnie na 2 dni. A czy to mi się dopiero robi? Może kupię jakieś warzywa jeszcze dzisiaj. Nie byłam nigdzie na zakupach, bo też nie mam w planie nic kupować wielkiego. No bo jedziemy, bo już wyjeżdżamy, więc nie będę nic, bo musimy wyjeść to, co jest. Nie będę nic kupować. No i właśnie te muchy mnie tutaj tak atakują, bo mięso robię. To jest po prostu wariactwo, nie? Ostatnio Mariusz gotował dla Nelki gotował podroby i tyle tych much wpadło, że po prostu jak mi wysłał zdjęcie, one już były zabite, po prostu, bo nie zabił, jak mi wysłał zdjęcie, to mieliśmy dywan z much po prostu w mieszkaniu. Bo w dalszym ciągu oczywiście mamy upały, więc no teraz znowu poczuły to mięso w tym szybkowarze i pewnie tą wątróbkę i atakują tutaj ostro. Także stąd te muchy. Mamy fest tutaj w Speyer, Pretzelfest się nazywa.
Ale ja nie idę, mam nadzieję, że nie pójdziemy. Ja akurat tego festu nie lubię. Tutaj będzie szła parada taka w niedzielę akurat koło nas, ale chyba też nie będę na to, chyba że nie wiem, bardzo, bardzo mi się zachce, to może wyjdę i popatrzę, chociaż trochę mi szkoda tych 2 godzin, bo to około 2 godziny trwa. Czy tam pójdziemy? Nie wiem. Dzisiaj to raczej na pewno nie, bo tam dzisiaj to będzie mega, mega tłum. Może jutro wieczorem pójdziemy, może nie będzie tak dużo ludzi, bo to koncerty, live music i jakieś tam różne cuda. Co roku to samo i co roku gorzej, muszę przyznać. Nie wiem, czy pójdziemy z firmy, bo chodziliśmy chyba we wtorki jest dla firm i przeważnie chodziliśmy z laboratorium na ten Pretzelfest, ale nie wiem, czy w tym roku idziemy, nikt nic nie mówił, nie było listy, kto idzie, kto nie idzie, więc nie wiem. Tak, to jest kolejna rzecz. Poza tym co? Poza tym nic, poza tym się nic nie dzieje, oprócz tego, że zaraz będę jadła, bo już naprawdę mam ochotę, jestem głodna. Ach, i jeszcze muszę może na miasto pojechać, właśnie kupić sobie te takie koszulki, żeby mogła to CV, list motywacyjny, to wszystko wpiąć i po tych firmach pozostawiać, i koperty chyba. Oj, to chyba, i może jeszcze tusz do drukarki, bo to będę drukowała. Oj, to mam trochę zakupów jeszcze. Udało mi się w drewniakach chodzić już, bo akurat mieliśmy 2 dni takie deszczowe i takie trochę chłodniejsze i poszłam w drewniakach do pracy właśnie, bo jakie one są wygodne i nawet się zastanawiałam, czy dzisiaj nie pojechać do Mannheim i sobie nie kupić jeszcze jednej pary tych drewniaków, ale też mi się nie chce, tam też jest jakiś fest, jakaś parada równości i coś tam jeszcze. Nie chce mi się w tych tłumach, ja nie lubię tłumów. Więc nie pojechałam, odsprzątałam całe mieszkanie, po prostu od góry do dołu, było troszeczkę zaniedbane i już nie mam jakoś tak ochoty, chociaż nawet nie mam zegarka, nie wiem, która godzina. No, więc tak u mnie, tak jak mówię, dietę trzymam, cieszę się, że jedziemy. Musiałam oczywiście zmienić pociąg, bo nam odwołali pociąg, więc jedziemy trochę w innym terminie niż planowaliśmy. To ogólnie ciągle się zmieniają plany. Najgorsze jest to, że zapowiadają deszcze na cały nasz urlop. A najgorsze z najgorszych jest to, że wtedy, kiedy będziemy nad morzem, to też będzie lało, ludzie. Ja nie wiem, to chyba będzie, ja nawet nie wiem, czy w tym hotelu jest telewizor, że jak będzie lało, że chociaż coś oglądam. Ja nie wiem, co my będziemy tam robić, jak będzie lało. Czy to w ogóle będzie jakaś ulewa, czy tylko taki drobny deszczyk, że sobie można przejść i pójść. Nie mam pojęcia. W każdym razie zapowiadam jakieś burze, ulewy i tak samo jak będziemy w Polsce. Ja chciałam sobie coś na działce porobić, Mieliśmy w planie właśnie pojechać do Karpacza, być może na Śnieżkę wyjść lub wyjechać, zobaczymy, jak to będzie, bo nie wszyscy są zdrowi i sprawni, więc zobaczymy, jak to pójdzie. No mieliśmy różne plany po prostu tam na ten urlop. Obawiam się, że nic z tego nie wyjdzie. Codziennie sprawdzam tą pogodę. Dobra, trochę się przesunęło, że już w poniedziałek ma nie padać, dopiero od wtorku, no ale to i tak mało. No. Także tak to wszystko wygląda. Co do moich nóg, to średnio. Nie jestem zachwycona, ale idę do lekarza, do kontroli, zobaczymy, co powiedzą, czy to jest wszystko w porządku, czy nie wszystko w porządku. To będzie update w sierpniu na ten temat. W poniedziałek idę w ogóle do lekarza swojego ogólnego, bo zadzwoniłam, że potrzebuję skierowanie na badania. Doszłam do wniosku, że to, bo ja chyba o tym mówiłam, że mi dietetyczka dała, wypisała, jakie badania potrzebuje ode mnie. Więc na początku miałam to wszystko zrobić prywatnie w Polsce. Potem sobie pomyślałam, że dlaczego ja mam znowu przepłacać, płacić, skoro mam tutaj ubezpieczenie, płacę za to, więc to, co mogę zrobić na ubezpieczenie, to sobie może tutaj zrobię. No, oczywiście ja wiem, że witaminę D3 trzeba sobie zrobić prywatnie, że tarczycę trzeba sobie zrobić prywatnie, bo taką podstawową to TSH to robią na kasę chorych, ale tą rozszerzoną już robią prywatnie. Trzeba sobie za to zapłacić i tam jeszcze jakieś tam inne mam, które nie wiem, czy trzeba za to zapłacić, czy nie. No więc jak zadzwoniłam do lekarza, to stwierdziła, że muszę przyjść i pogadać z lekarką, muszę sobie zrobić po prostu wizytę i po tej wizycie zaraz mi pobiorą krew. No i sobie pomyślałam, no to dobra, to co mam zrobić na kasę chorych, zrobię na kasę chorych, a to co tam muszę sobie zapłacić, to już sobie zrobię w Polsce. Ale znowu przemyślałam sprawę i stwierdziłam, że już wszystko zrobię tutaj. Nie będę po Polsce chodzić, może 5 euro taniej mnie to wszystko wyjdzie albo 10, a szkoda mi tego czasu na urlopie. Spadaj, mucho. O Boże, ja tutaj mam otwarte. No, siatkę miałam otwartą, muszę iść do kuchni zobaczyć, co tam się dzieje. Więc stwierdziłam, że jednak wszystko tutaj zrobię i co będę musiała zapłacić, to zapłacę, a co mi zrobią na kasę chorych, to na kasę chorych. Być może się okazało, że być może tarczycy nie będę musiała płacić, gdyż jak się pani dowiedziała, że ja nie zażywam żadnych tabletek na tarczycę, a ona tam ma zaznaczone, że ja powinnam zażywać tabletki na tarczycę, to stwierdziła, że to ja się muszę skonsultować z lekarzem. Więc ostatnio robiłam rok temu, dokładnie rok temu w czerwcu robiłam badania na tarczycę, bo znalazłam ten wynik i on był w porządku i to już też nie zażywałam tabletek, to już wtedy od stycznia nie zażywałam tabletek, a od października z nich schodziłam pomału.
Więc od października do grudnia schodziłam z tych hormonów pomalutku, tak. I od stycznia do czerwca nie zażywałam żadnych tabletek i wtedy poszłam zrobić badania. Okazało się, że one są w porządku. Więc tak jakby już nie mam tej niedoczynności. A za to mam to Hashimoto nadal. I no zobaczymy, co teraz powie ta lekarka. Też będę chciała z nią jeszcze z tym żołądkiem, bo z tym żołądkiem dalej mam kłopot, nie? Ten żołądek dalej mi nie przeszedł. Więc zobaczymy, co ta lekarka jeszcze na to powie. No i być może jej też pokażę te nogi. W ogóle stwierdziłam, że chyba będę musiała sobie w kasie chorych zaznaczyć, że wyjeżdżam na urlop i żeby oni mi dali takie potwierdzenie, że w razie czego to ja tam mogę skorzystać z lekarza, bo tak stwierdziłam, różnie może być z tymi nogami w ogóle, różnie może być. No, a poza tym to mi w ogóle pociąg mi zmienili. Miałam sobie wybrać alternatywę, ja tą alternatywę wybrałam, okazało się, że nie dostałam miejsc siedzących, no to musiałam iść na dworzec tam do tej obsługi klienta, żeby mi te miejsca siedzące tam zatwierdzili, bo raz, że za to zapłaciłam, bo sobie trzeba zarezerwować miejsc siedzących, zapłacić, więc raz, że ja za to zapłaciłam, a druga sprawa, stwierdziłam, że nie mam zamiaru się po prostu w pociągu użerać i 4 czy 5 godzin stać gdzieś na korytarzu, tak? Albo patrzeć, kto wysiada i gdzie sobie mogę usiąść. A to bez sensu to jest, więc pan mi dał nowe miejsca siedzące. Zobaczymy, w jakich wygodach <laughs> będziemy jechać. Nie wyjeżdżamy na noc, wyjeżdżamy jednak rano. No i tak to się toczy. Tak to się toczy, tak jak mówię, tak dość intensywny miałam ten weekend, Boże weekend, ten tydzień, naprawdę dość intensywny. No, teraz będzie też intensywnie. Im bliżej urlopu, to mi się bardziej pracować nie chce. Nie wiem, czy też tak macie. Bo ja tak im bliżej po prostu jakichś takich moich wyjazdów, planów, jak mam, to mi się wtedy tak mi się nie chce pracować. Już jestem jedną nogą na urlopie i mi się nie chce. No. No ale moja koleżanka już wraca od poniedziałku, więc to już będzie tak fajniej. A poza tym miałam praktykantkę z Polski, znaczy ona dalej jest u nas, 5 tygodni będzie, ona studiuje protetykę w Polsce i chciała sobie zrobić taką zagraniczną praktykę i tej praktyki ma 5 tygodni. Babcia tutaj, tutaj jest jej babcia i no jakimiś tam kanałami się dowiedziała, że właśnie tutaj być może, że tutaj u tego protetyka, gdzie ja pracuję, może sobie tą praktykę załatwić i faktycznie babcia zadzwoniła, no i szef bardzo chętnie ją przyjął. Bardzo fajna dziewczyna, muszę powiedzieć, bardzo taka pogadana, tak naprawdę bardzo fajna, taka otwarta.
No i praktykuje sobie, jest zadowolona, uczy się języka niemieckiego, tam co nie wie, to czasami jej przetłumaczę, ale mówi bardzo dobrze po angielsku, a tutaj też u nas prawie wszyscy mówią po angielsku, więc też nie ma kłopotu. No, także to było tak fajnie, fajnie w tej pracy, przynajmniej po polsku żeśmy sobie rozmawiały. <laughs> Nikt nie rozumiał, mogliśmy mówić, co chciałyśmy. Ale no oczywiście, bo tam parę osób od nas w pracy też zna polski, niektórzy się nie przyznają, ale ja wiem, że znają <laughs> i że rozumieją. Zresztą szef jest też z pochodzenia Polak i niektóre słowa rozumie, niektóre zdania. No, dobra, idę jeść tą wątróbkę, bo ona mi pachnie, więc zobaczę, czy ona się już tam usmażyła. Więc sobie zjem tą wątróbkę i z Nelką sobie zjemy wątróbkę, podzielę się wątróbką z Neleczką. W ogóle nie wiem, gdzie ta Nelka gdzieś dzisiaj nam nie przyszła asystować. Była tutaj, ale poszła. Może się spać chce, bo dzisiaj tak pochmurno trochę jest. Było chwilę słońca, teraz jest pochmurno, tak jakby miało padać. Mam nadzieję, że nie będzie padać, bo ja mam tyle prania, przecież to wszystko musi wyschnąć. Dobrze by było, bo to w ogóle część z tych rzeczy w ogóle jedzie do Polski i to sobie wyślę w tej paczce, żeby też nie brać tej walizki, nie wiadomo jakiej, skoro już i tak paczkę wysyłam. No i co? No i tyle. Dobra, nie przedłużam, nie będę tutaj wymyślać jakichś głupot, nie przedłużam. Kończę. Jak będzie coś fajnego, to się odezwę. W ogóle muszę zacząć robić zdjęcia tych posiłków i to wszystko, ale ja nie wiem, jak ja to ogarnę wszystko na urlopie. Ja teraz już ogarnąć nie mogę, a co dopiero na urlopie, jak będę zajęta innymi rzeczami. Ale muszę przyznać, że troszeczkę się ochłodziło. Już nie mamy 38 stopni, mamy teraz stopni 28 i moje kwiatki trochę ożyły. Chociaż te, co były takie żywe przy upałach, to teraz spadają, więc może one mają taki opóźniony zapłon. No, ale tak to poza tym wszystko jest ok, leci wszystko do przodu, moje paznokcie w ogóle rosną, jeszcze tam przy czubkach, dosłownie same czubki mi jeszcze zostały takie cienkie, a tak to już wszystko inne ładne, twarde, już jest gitara. Także jestem zadowolona. Mam bardzo fajny lakier i ja go Wam pokażę następnym razem. No rewelacja. Kupiłam sobie go w Rossmannie ostatnio, jak byłam w Polsce w kwietniu. I on w ogóle wygląda jak na paznokciach, jakby to były żele, te paznokcie. 3 tygodnie chodzę z nim, z tym lakierem na stopach. Ani nie zmienił koloru przez te 3 tygodnie, ani nie odprysnął, po prostu nic się nie dzieje. No mam już odrost, ale specjalnie w tamtym tygodniu nie malowałam tych paznokci, bo sobie myślę, pomaluję sobie w tym, żeby to już było przed urlopem. Więc jeszcze mnie właśnie dzisiaj czeka pielęgnacja stóp.
I bardzo jestem zadowolona z tego lakieru, muszę Wam go polecić. Tego preparatu do skórek kupiłam, ale jeszcze nigdy nie użyłam, bo się okazało, że te skórki coś mi tak nie narastają teraz, także też fajnie. Też jestem zadowolona. Dobra, idę jeść wątróbkę. Trzymajcie się, na razie. Nie wiem, czy się jeszcze dzisiaj odezwę, czy nie. Może się jutro odezwę z tego festynu. Festyn to się nazywa? No tak, festyn to się w Polsce nazywa. W ogóle jestem na A, to jest jeszcze ważne, bo ja teraz jestem na etapie kupowania podkaszarki i kosiarki, obydwóch spalinowych. I właśnie dzisiaj rano prosiłam znawców moich z rodziny, którzy często koszą trawę, żeby mi coś doradzili. Mój szwagier jest mistrzem w koszeniu trawy. Wszystko mi wytłumaczył, na co ja mam patrzeć, na co zwracać uwagę, co potrzebuję, co nie potrzebuję. No i będę zamawiać. Dzisiaj nie, ale tak może koło czwartku bym zamówiła, a może w piątek, żeby mi to przyszło na poniedziałek, bo w sobotę będziemy dopiero po południu, to kurierzy pewnie chodzą z rana, więc tak, żebym mogła w poniedziałek na przykład to odebrać. Zobaczę, jakie tam będą daty dostawy. W każdym razie tak stwierdziłam, że zrobimy taki zakup. Kupimy z tą kosiarkę tam mamy, ale na prąd i taka jest średnia, że tak powiem. Niby Mariusz stwierdził, że nie potrzeba nowej, bo tam na razie nikogo nie ma i żeby nam nie zajumali, bo niestety tam kradną. W każdym razie, ale ja doszłam do wniosku, że jednak chyba zainwestuję w tą kosiareczkę i niech będzie. Taka spalinóweczka będzie się dobrze kosić. No. Dobra, to być może się jeszcze odezwę w tygodniu, być może się odezwę dopiero z pociągu, a może dopiero z Polski się odezwę, zobaczymy. Chyba że coś się wydarzy w poniedziałek u lekarza, to może też Wam zdam relację, ale myślę, że tam się nic nie wydarzy. No i fajnie, w poniedziałek jak zrobię badania, to odbiorę sobie je w czwartek, bo będę miała czas. I jak odbiorę je w czwartek, no to będę mogła je wysłać do dietetyczki i ja już to będę miała z głowy w Polsce. To już mam tak. Nie, a nie tak, że znowu pojadę na ten urlop i będę cała zahukana, bo muszę tu lecieć, tam biec, to zrobić. Nie. Więc tak to sobie zrobię. Tak. To jest bardzo dobry pomysł, ja myślę. Dobra, kończę, idę jeść wątróbkę. Trzymajcie się.